Szczęść Boże, cześć, dobry wieczór i dzień dobry, zależy o której słuchacie. Pierwsza wiosenna dobranocka. Wiosenna, jak widać. Wierzcie mi, że wiosenna. Chociaż no, magia ekranu jest taka, że ostatni dzień zimy jest nagrywana, a pierwszego dnia wiosny jest emitowana, więc wy na pewno już wiosennie i cieplutko to dobranockę będziecie oglądać. Posłuchajcie. Mały domek położony u podnóża wzgórza był zrobiony cały z soli. W domku tym żyli mężczyzna z soli i kobieta z cukru. Bywały dni, w których się kochali, i bywały dni, w których się nie cierpieli. Jednego dnia pokłócili się niesamowicie. Mężczyzna chwycił gruby kij z soli i wyrzucił kobietę. Krzyczał jak opętany: idź i zbuduj sobie dom z cegły. Kobieta odeszła płacząc, ale niezbyt mocno, ponieważ jej cukrowe policzki mogłyby się rozpłynąć. Zbudowała sobie domek z cegieł niedaleko od domku z soli. Był to bardzo wdzięczny domek, z ukwieconymi balkonami, kamiennym kominem, ale kobieta była smutna. Myślała dniem i nocą o mężczyźnie z soli. Pewnego dnia zdecydowała się, poszła do słonego domku i zapukała do drzwi. Poprosiła człowieka o odrobinę soli do zupy. Mężczyzna złapał swój gruby kij z soli i przegonił kobietę. Idź stąd natychmiast, bo będzie z tobą źle. Kobieta wróciła do swego domku płacząc, ale nie za wiele, żeby nie rozpuścić swoich policzków z cukru. Niebo wielkie i litościwe obserwowało całe to zajście, wzruszyło się i też zaczęło płakać. Zaczął padać deszcz, deszcz ulewny. Mały domek soli zaczął się rozpuszczać. Mężczyzna szybciutko pobiegł do domku z cegieł, zapukał w okno. Pozwól mi wejść, proszę, albo ten deszcz całego mnie rozpuści. Ha, ha, skończyło się święto, triumfowała kobieta. Ty odmówiłeś mi odrobiny soli i teraz radź sobie sam. Ale mężczyźnie udało się delikatnymi, uprzejmymi słowami wzruszyć kobietę, która zlitowała się i otwarła drzwi. Rzucili się w ramiona jedno drugiemu i ucałowali się długim, słodko-słonym pocałunkiem. A ponieważ człowiek z soli był mocno przemoczony, przykleił się do kobiety z cukru. Trzeba było sporo czasu na wyschnięcie i odzyskanie swobody. Od tamtego czasu człowiek z soli ma usta z cukru, a kobieta z cukru ma usta słone. I więcej już się nie kłócą. To właśnie nasze różnice stanowią o bogactwie naszej miłości. Różnice są szansą, nie przeszkodą.